Hejka wszystkim, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj robimy trzecią część zadań wielkanocnych. I tak w ogóle sorry za mój głos, ale niedawno wstałam i po prostu mam taki troszkę inny. Więc możemy już zacząć. Jak mi się to tylko wczyta, bo oczywiście no standard u mnie to jest, że lagów mam całą masę. Dobra, pierwsze zadanko. Znajdź pięć pisanek. Nie wiem, czemu to jest tak napisane, ale okej. Znajdź pięć pisanek. Powiedz wszystkim za pomocą aktualizacji statusu, że niedługo znajdziesz wielkanocnego Buniego. Okej, to nie jest jakieś strasznie trudne chyba. To pisanki możemy już zacząć szukać. Wcale te prezenty ich nie zdradzają, nie. W ogóle. A to? Nie, to nie jest to. <clears throat> Dobrze. Okej. Dobra. One. Okej. Już są dwie i tu powinny być trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. I teraz tak. Nie. Nie. Dobrze, jest pięknie. I zadanie wykonane. Nie wiem, czemu mi się to nie zapisało. Okej. To kolejne. Znajdź trzy loki odzwierciedlające magię świąt i daj im love it. Napisz wielkanocne życzenia w komentarzu jednego z loków. Teraz stwórz lok, który według Ciebie będzie pasował do Wielkanocy, czy coś takiego. Dobra. Nie wiem w sumie, czy zapisałam tego looka, którego mam teraz na sobie, bo ja ostatnio strasznie zapominam. A jak nie zapisałam, to dobrze. No, przynajmniej nie będę musiała go zapisywać dwa razy, więc jest good. A czy on mi się tu może wyświetlić? Proszę. Dziękuję. No to tak. 8, 8. 88. Zbliżamy się do setnego looka, więc to chyba dobrze. Dobrze. Teraz tak. Teraz ty masz ładnego looka. To czekaj, wejdziemy na twój profil.
Aha, nie masz go zapisanego. No trudno. Wesołego jajka. Wesołego jajka będzie. Sobie to może skopiuję, jak się da. Nie da się? Trudno. Mówi się trudno. Dobrze. W ogóle nie wiem czemu, ale jak wejdę sobie na mój profil, o ile mnie w ogóle wpuści na mój profil, no nieważne, to tutaj w tych jakby tu to mam takie jakby podbite oko, bo kupiłam to serduszko, ale nie wiedziałam, że ono mi się tu zapisało. Więc tak. I wylosujmy jeszcze sobie jakichś moich dwóch znajomych może. Tak. Że moi przyjaciele, halo, mogę? Okej, wczytało mi się wreszcie i weźmy tak. Tutaj i weźmy teraz może stąd. Okej. XX Clarissa XX. W ogóle ile ja mam ludzi na X? Na 2X nawet. Ojejku. Dobra. Jak mi się jej profil wczyta, to odpauzuję. Okej, musiałam się przelogować i teraz już mogę wejść na profil tej osoby. Zobaczmy Luka. Włoski od Osia. Dzięki wielkie. Będzie i napiszemy jeszcze też wesołego jajka. Okej. Boże, to moje oko. Dobra, to wejdźmy jeszcze może, nie wiem gdzie, ale wylosujmy jeszcze jedną osobę. Dobra, teraz może tu. Kamila 0810. Kamila 0810. Tak, dokładnie. Okej. <clears throat> Ty masz jakieś luki? Plaża. Ale to strasznie dawno. Ojejku. Dobra, tobie też napiszę życzenia wielkanocne. Ale to ciebie trochę dawno nie ma na MSP.
No cóż, no. Dobrze. Zobaczmy sobie kolejne zadanka. I daj sześciu projektom lowka. Tak, daję lowę sześciu projektom, które są dla Ciebie wielkanocną inspiracją. Przejdź do Dancing Studio i stwórz wielkanocny projekt. Teraz kliknij do Nika pięknej, kup coś, co będzie, coś tam, coś tam, dobra. To tak. <clears throat> To było tu. I tak. Tak, to są moje projekty, bardzo ładne, naprawdę. To jest ładne. To też jest ładne. To też jest ładne. To może być. To jest ładne, to jest ładne. I niech będzie jeszcze to. To jest Polska, to będzie. Okej. <clears throat> Teraz ja mam stworzyć, tak? Super. No to widzimy się, jak już stworzę. Okej, to jeszcze tylko kolor sobie dodam. Jak znajdę odpowiedni. Dobra. No cóż, no mówi się trudno. O, jest. No to dobra. To idealnie. Kropka, kropka, kropka i to jest kreatywna nazwa. Aż go kupię, bo jest po prostu cudny. <laughs> Ja nie mogę, jak to wygląda. Dobra. Dobrze będzie. <clears throat> Ja po prostu nie wierzę. Dobra, na koniec podzielmy się wielkanocną miłością. Przejdź do pokoju rozmów i zaproś do niego jakiegoś przyjaciela. Powiedz w pokoju rozmów, kto chce wielkanocną pisankę. 8 autografów? To przecież mi... Dobra, może nie aż tak dużo, ale... No cóż, no dobrze. Ja już to zrobię, tak, o. <clears throat> Wejdźmy tu na przykład. Okej, zostały mi tylko te grafy, więc ja już je porozdaję, polosuję parę osób i za chwilkę się widzimy. Okej, ja już wylosuję ostatnią osobę. Okej, Nika Seka 5, więc ja jej dam grafa, jak tylko mi się naładuje, bo jeszcze pewnie nie mogę. 2 minuty, więc poczekamy. Okej, już chyba mogę dać. Tak, więc powinno mi się zaliczyć, ale coś to nie idzie. Serio? Przecież ja dałam już 8 grafów. Dlaczego? Okej, teraz to już jest na bank ostatnia osoba. Ha, okej.
Jeszcze raz. Okej, wylosowała mi się Lock Sip, więc jak mi się naładuje, to dam jej grafa. Okej, ja już jej dałam grafa. Odbieramy i tak. No ładna kiecułka. I zwierzaczek jeszcze. Tak myślałam, że to będzie królik <laughs> po tym oczku. A tymczasem ja się już będę z wami żegnać. Do zobaczonka i pa pa!